Kongregacja do Spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. Dokument. Wymiar kontemplacyjny życia zakonnego. Dimensio contemplativa. Dokument wydano dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Czyta Paweł Teperski, brat mniejszy, kapucyn. Audio numer jeden. Wprowadzenie. Zebranie plenarne Kongregacji Zakonów i Instytutów Świeckich, jakie odbyło się w dniach od czwartego do siódmego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, rozważyło na podstawie obszernej dokumentacji zagadnienie kontemplacyjnego wymiaru życia zakonnego. Temat ten został wybrany w czasie zebrania w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym po omówieniu szczególnej roli, jaką mają do spełnienia w ramach misji Kościoła zakonnicy w dziele integralnego rozwoju człowieka, zwłaszcza w aspektach socjopolitycznych. Podkreślono już wówczas podstawowe znaczenie głębokiej duchowości w każdej formie życia konsekrowanego i wysunięto naglącą potrzebę ukazania bezwzględnego prymatu życia w Duchu Świętym. Wybór tego tematu, potwierdzonego następnie przez Ojca Świętego, zbiega się z faktem powracania do wielu praktyk modlitewnych oraz podejmowania nowych form życia kontemplacyjnego przez cały lud Boży i liczne wspólnoty zakonne, a także z dążeniem do przezwyciężenia szkodliwego rozdźwięku, jaki zachodzi niekiedy między duchowością a działaniem w życiu zarówno osobistym, jak i wspólnotowym zakonników i zakonnic. Jest to reakcja na dewaluację modlitwy i skupienia, której czasookres nie został całkowicie zakończony. Prace zebrania plenarnego nie miały charakteru spekulatywnego, nie były też studium teologicznym. Starano się jedynie na podstawie wyważonego ujęcia doktrynalnego dojść do wskazań praktycznych i formacyjnych idących w dwóch kierunkach. Dopomożenia do integracji życia wewnętrznego i działalności zewnętrznej w tak zwanych instytutach życia czynnego i przyczynienia się do ożywienia i odnowy instytutów wyraźnie kontemplacyjnych. W redagowaniu zasadniczych wskazań sformułowanych na zebraniu wzięto pod uwagę nie tylko opinie ojców wypowiadane przy okazji głosowania, ale także sugestie wypowiadane przy innych okazjach, na przykład w czasie zebrań grupowych, kiedy uzupełniano myśli ojców. Podano ponadto tytuły właściwe dla zagadnień poddanych pod głosowanie, uporządkowano treści i podzielono je na odpowiednie części w przekonaniu, że przyczyni się to do jasności tekstu i uczyni bardziej wyraźnymi wskazania, które w przeciwnym razie byłyby zbyt skondensowane w przegłosowanych wnioskach.
Redakcja tej syntezy składa się z trzech części. Część pierwsza – sprecyzowanie wymiaru kontemplacyjnego. Część druga – wskazania dla instytutów życia czynnego. Część trzecia – wskazania dla instytutów specyficznie kontemplacyjnych. Część pierwsza. Sprecyzowanie wymiaru kontemplacyjnego. Wymiar kontemplacyjny jest z natury swej rzeczywistością nadprzyrodzoną, przeżywaną przez osobę wierzącą jako dar Boga. Uzdalnia on ją do poznania Ojca w tajemnicy wspólnoty trynitarnej, tak by mogła zakosztować głębi Boga. Nie chodzi tu o wnikanie w delikatne i liczne problemy dotyczące rozmaitych sposobów kontemplacji, ani o analizowanie jej daru wlanego przez Ducha Świętego. Mówimy o wymiarze kontemplacyjnym zasadniczo jako teologalnej odpowiedzi wiary, nadziei i miłości, mocą której człowiek wierzący otwiera się na objawienie i na łączność z Bogiem żywym przez Chrystusa w Duchu Świętym. Wysiłek skupienia na Bogu wzroku i serca nazywamy kontemplacją. Staje się najwyższym i najpełniejszym aktem ducha, aktem, który dziś jeszcze może i powinien ustawić we właściwej hierarchii olbrzymi gmach ludzkiej działalności. Jako jednoczący akt powrotu człowieka ku Bogu, wymiar kontemplacyjny wyraża się w słuchaniu i rozważaniu Słowa Bożego, w zespoleniu z życiem Bożym, które zostaje nam przekazane w sakramentach, a w szczególny sposób w Eucharystii, w modlitwie liturgicznej i osobistej, w nieustannym pragnieniu i szukaniu Boga i Jego woli w wydarzeniach i ludziach, w świadomym uczestniczeniu w Jego misji zbawczej, w darze składanym innym z samego siebie dla Królestwa Bożego. Pociąga to za sobą u zakonnika postawę nieustannego i pokornego uwielbiania tajemniczej obecności Boga w ludziach, w wydarzeniach i rzeczach, postawę przejawiającą cnotę pobożności, która jest wewnętrznym źródłem i nosicielką pokoju w każdym środowisku życia i apostolatu. Wszystko to realizuje się poprzez stopniowe oczyszczenie wewnętrzne w świetle i pod kierunkiem Ducha Świętego, abyśmy mogli spotykać Boga we wszystkim i we wszystkich i stali się chwałą Jego majestatu. W ten sposób uwypukla się sama istota życia konsekrowanego, stanowiącego głęboki korzeń, który karmi i nadaje jedność temu wszystkiemu, co dla zakonników i zakonnic jest wyrazem ich egzystencji. Temat wybrany przez to zebranie plenarne powinno się uważać za bardzo zasadniczy.
Osobiście jestem przekonany, mówił Ojciec Święty w swym orędziu do jego uczestników, że wasze spotkanie stanie się dla wszystkich zakonników cenną zachętą do wytrwania w podjętym zobowiązaniu, do dawania świadectwa dzisiejszemu światu o wyższości spraw dotyczących stosunku człowieka z Bogiem. Umocnieni wskazaniami, jakie podejmie to wasze spotkanie, zakonnicy z głębszym przekonaniem nie będą żałować czasu na modlitwę przed Panem, aby wyrazić Mu swą miłość, a przede wszystkim, aby odczuć Jego boską miłość względem siebie. Sesja plenarna, akcentując to zagadnienie, zwraca uwagę na instytuty czynne i specyficznie kontemplacyjne, patrząc również z serdeczną troską na nowe formy życia zakonnego, pośród których daje się zauważyć gorące pragnienie życia kontemplacyjnego. Życzy im też, aby coraz wyraźniejsze stawało się ich oblicze we wspólnocie Kościoła na służbie całego ludu Bożego. Punkt drugi. Wskazania dla instytutów życia czynnego. Podpunkt A. Wzajemne przenikanie się działania i kontemplacji. O jaką działalność chodzi? W odniesieniu do zakonnika czy zakonnicy nie chodzi o jakąkolwiek działalność. Sobór mówi o działalności apostolskiej i dobroczynnej, pochodzącej od Ducha Świętego i ożywianej przez Niego. Tylko taka działalność należy do samej istoty życia zakonnego jako święte posługiwanie i własne dzieło miłości przez Kościół im zlecone, które mają pełnić w Jego imieniu. Cechą charakterystyczną takiego działania jest bodziec miłości wzrastającej w sercu zakonnika. Serce pojęte jest tu jako najgłębsze sanktuarium jego osoby, w którym pulsuje łaska jedności między życiem wewnętrznym a działaniem. Trzeba więc starać się o osobiste i wspólnotowe uświadomienie sobie tego, co stanowi podstawowe źródło działalności apostolskiej i dobroczynnej, jako faktycznego uczestnictwa w tym posłannictwie Chrystusa i Kościoła, która pochodzi od Ojca i domaga się od wszystkich posłanych, by pełnili swą miłość świadomie w modlitewnym dialogu. W przypadku zakonników prowadzących czynne życie apostolskie chodzi o to, by starać się o integrację między życiem czynnym i życiem wewnętrznym. Istotnie, ich pierwszym obowiązkiem to być z Chrystusem. Stale grożącym niebezpieczeństwem dla działaczy apostolskich jest tak całkowite zaangażowanie się w działalności dla Pana Boga, że aż zapomina się o Bogu, Panu wszelkiego działania.
Odnowa modlitwy. Modlitwa jest niezbędnym oddechem kontemplacji. W tych czasach apostolskiej odnowy, jak zawsze przy pełnieniu jakiegokolwiek misjonarskiego zadania, naczelne miejsce należy się kontemplacji Boga, rozważaniu Jego zbawczych planów i rozpatrywaniu znaków czasu w świetle Ewangelii, aby modlitwa mogła znajdować swą pożywkę i wzrost jakościowy, jak i ilościowy. Modlitwa otwarta na rzeczywistość stworzenia i historii staje się w ten sposób uznaniem, uwielbieniem i nieustannym wysławianiem obecności Boga w świecie i w Jego dziełach, echem życia solidaryzującego się z braćmi, a zwłaszcza z biednymi i cierpiącymi. Taka jednak modlitwa osobista i wspólnotowa ma miejsce tylko wtedy, gdy serce zakonnika czy zakonnicy osiąga wysoki stopień żywotności i intensywności w dialogu z Bogiem i w łączności z Chrystusem, Odkupicielem człowieka. Dlatego też pośród wyczerpującego niekiedy rytmu zadań apostolskich modlitwie osobistej i wspólnotowej trzeba poświęcić w ramach dnia i tygodnia odpowiednio długie chwile. Powinny one być uzupełnione solidnym przeżyciem dnia skupienia i modlitwy każdego miesiąca w ciągu roku. Istota działalności apostolskiej i dobroczynnej. W samej istocie działalności apostolskiej i dobroczynnej tkwi wielkie bogactwo, którym karmi się nasze zjednoczenie z Bogiem. Trzeba troszczyć się codziennie o uświadamianie Go sobie i o Jego pogłębianie. Mając tę świadomość, zakonnicy i zakonnice tak dalece uświęcać będą swą działalność, że przemieniać ją będą w źródło łączności z Bogiem, którego służbie oddani są z nowego i specjalnego tytułu. Ponadto docenianie konkretnej duchowości apostolskiej własnego instytutu dopomoże im jeszcze bardziej do wykorzystania uświęcającego bogactwa zawartego we wszelkiej posłudze kościelnej. Misja Kościoła, z którą rady ewangeliczne łączą się w sposób specjalny, nie może nigdy zasadzać się na samym tylko zewnętrznym działaniu. Ze swej natury nie jest ona niczym innym jak misją samego Chrystusa kontynuowaną w dziejach świata. Polega więc przede wszystkim na współuczestniczeniu w posłuszeństwie tego, który ofiarował się Ojcu dla zbawienia świata.
Nieustanna troska o właściwe środki. Nieustanna troska o podejmowanie środków, które sprzyjałyby wymiarowi kontemplacyjnemu, jest niezbędną konsekwencją wierności wobec teologalnych wymagań wszelkiego życia zakonnego, zgodnie z charakterem własnym poszczególnych instytutów. Z środków, o które trzeba zadbać, niektóre w szczególny sposób odpowiadają wymaganiom głębokiej harmonii między czynnym i kontemplacyjnym wymiarem życia. Im więc zebranie to poświęca dalsze wskazania, poddając je uwadze osób odpowiedzialnych za instytuty oraz za poszczególnych zakonników i zakonnice. Podpunkt B. Odnowiona troska o życie w Duchu Świętym. Słowo Boże. Słuchanie i rozważanie Słowa Bożego są codziennym spotkaniem z wzniosłym poznaniem Jezusa Chrystusa. Sobór usilnie i szczególnie upomina wszystkich wiernych, a zwłaszcza członków zakonów, by przez częste czytanie Pisma Świętego nabywali wzniosłego poznania Jezusa Chrystusa. Taki jednak osobisty i wspólnotowy obowiązek, aby obficiej karmić życie duchowe przez poświęcenie większej ilości czasu na modlitwę myślną, osiągnie swą skuteczność i stanie się aktualny także dla celów apostolskich, jeżeli słowo zostanie przyjęte nie tylko w swym obiektywnym bogactwie, ale także w konkretach historii, którą przeżywamy i w świetle magisterium Kościoła. Centralne miejsce Eucharystii. Sprawowanie Eucharystii i gorliwe uczestniczenie w tym, co jest szczytem i źródłem całego życia chrześcijańskiego, stanowi niezastąpiony punkt centralny ożywiający wymiar kontemplacyjny każdej wspólnoty zakonnej. Kapłani zakonni postawią więc na pierwszym miejscu codzienne sprawowanie ofiary eucharystycznej. Każdy zakonnik i każda zakonnica będą codziennie czynnie w niej uczestniczyć, biorąc pod uwagę konkretne sytuacje, w jakich żyją i działają ich wspólnoty. Zaleca się usilnie ów doskonalszy sposób uczestniczenia we mszy świętej, który polega na tym, że po komunii kapłana wierni przyjmują ciało pańskie z tej samej ofiary. Codzienny udział w ofierze mszy świętej pomoże zakonnikom odnawiać ofiarę z samych siebie składaną Bogu na każdy dzień. Wspólnoty zakonne gromadzące się razem w imię Pana mają jako naturalne swe centrum Eucharystię. Dlatego też jest czymś normalnym, żeby zbierać się wokół tabernakulum, w którym obecność Najświętszego Sakramentu wyraża i realizuje to, co powinno być głównym zadaniem każdej rodziny zakonnej.
Odnowione sprawowanie sakramentu pokuty. Sakrament pokuty, który odnawia i wzmacnia podstawowy dar nawrócenia otrzymany na Chrzcie Świętym, posiada szczególnie ważne znaczenie dla wzrostu życia duchowego. Nie ma wymiaru kontemplacyjnego bez osobistej i wspólnotowej świadomości nawrócenia. Przypomina o tym kongregacja dekretem z ósmego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, zwracając uwagę zakonników, a w szczególności przełożonych, na środki konieczne do należytego dowartościowania tego sakramentu. Ojcowie na zebraniu plenarnym nawołują do stosownej regularności w osobistym przystępowaniu do sakramentu pokuty, do należnego podkreślenia w przyjmowaniu tego sakramentu jego wymiaru kościelnego i braterskiego przez sprawowanie go w ramach obrzędu wspólnotowego, z tym jednak, że spowiedź powinna zawsze pozostać aktem osobistym. Kierownictwo duchowe. Również kierownictwo duchowe, brane w ścisłym tego słowa znaczeniu, zasługuje na odnalezienie swej właściwej roli w procesie rozwoju duchowego i kontemplacyjnego u poszczególnych osób. Nie może ono być zastąpione przez jakieś nowe metody psychopedagogiczne. Dlatego też należy umożliwić kierownictwo sumienia, dla którego dekret o życiu zakonnym domaga się należnej mu wolności przez chętną posługę osób kompetentnych i przygotowanych. Taką pomocą powinni służyć przede wszystkim kapłani, którzy ze względu na swą szczególną misję duszpasterską będą budzić dla niego szacunek i pomagać do owocnego korzystania. Również inni przełożeni i wychowawcy, troszcząc się o powierzone im osoby, przyczyniać się będą na swój sposób do wspierania ich w rozeznawaniu i dochowywaniu wierności swemu powołaniu i posłannictwu. Liturgia godzin. Brewiarz jako publiczna modlitwa Kościoła jest źródłem pobożności i zasileniem modlitwy osobistej. Jest on tak ułożony, aby wszystkie pory dnia i nocy uświęcać. Gotowość, z jaką wspólnoty zakonne odpowiedziały już na zachętę Kościoła, aby także i wierni wszelkiego stanu łączyli się w sprawowaniu chwały Bożej, ukazuje, że zrozumieliśmy znaczenie bardziej pogłębionego uczestnictwa w życiu Kościoła. W trosce i wierności, z jaką wszyscy zakonnicy będą się temu dziełu oddawać, także wymiar kontemplacyjny ich życia znajdzie stałe źródło natchnienia i pokarmu. W tym celu powinno być bardziej docenione bogactwo duchowe zawarte w liturgii czytań.
Najświętsza Maryja Panna. Wzorzec, jakim jest Najświętsza Maryja Panna dla każdego rodzaju życia konsekrowanego i uczestnictwa w misji apostolskiej Kościoła, jaśnieje szczególnym światłem, kiedy uwzględnia się postawy duchowe, które ją charakteryzowały. Maryja, dziewica modląca się, staje przed nami jako najznakomitszy dla Kościoła wzór i świadectwo wiary, miłości i doskonałego zjednoczenia z Chrystusem. To znaczy tej wewnętrznej postawy, z jaką Kościół, najbardziej umiłowana oblubienica, mocno złączona ze swym Panem, wzywa Go i przez Niego oddaje cześć Ojcu Przedwiecznemu. Ona to, stojąc nieustraszona wobec krzyża Chrystusa, uczy nas kontemplacji Jego męki. Ożywiając jej kult zgodnie z nauką i tradycją Kościoła, zakonnicy i zakonnice znajdują pewną drogę, która oświeca i umacnia wymiar kontemplacyjny całego ich życia. Życie kontemplacyjne zakonników byłoby niepełne, gdyby nie było skierowane i przeniknięte synowską miłością do tej, która jest Matką Kościoła i Matką dusz poświęconych Bogu. Ta miłość do Najświętszej Maryi Panny powinna się objawiać w nabożnym obchodzeniu świąt ku jej czci, a szczególnie w codziennych modlitwach, zwłaszcza w modlitwie różańcowej. Istnieje wielowiekowa już tradycja, że zakonnicy codziennie odmawiają różaniec. Dlatego nie będzie rzeczą zbędną przypomnieć o stosowności, znaczeniu i skuteczności tej modlitwy, która podaje nam do rozważania tajemnicę życia Chrystusowego. Niezbędność ascezy w życiu osobistym i wspólnotowym. Wspaniałomyślna asceza jest nieustannie potrzebna dla codziennego nawracania się do Ewangelii. Gdy chodzi o wymiar kontemplacyjny wszelkiego życia zakonnego, wydaje się więc ona także niezbędna. Dlatego też wspólnoty zakonne powinny żyć w Kościele jako wspólnoty modlące się, a zarazem pokutujące, pamiętające o wskazaniach Soboru, że pokuta ma być nie tylko wewnętrzna i indywidualna, lecz także zewnętrzna i zbiorowa. W ten sposób zakonnicy dadzą rzeczywiste świadectwo o tajemniczym związku, jaki zachodzi między wyrzeczeniem się a radością, między ofiarą a rozszerzeniem serca, między karnością a wolnością ducha.
W szczególności wzrost wymiaru kontemplacyjnego z pewnością nie da się pogodzić na przykład z korzystaniem bez ograniczenia, a więc nieroztropnie, ze środków masowego przekazu, z przesadnym i czysto zewnętrznym aktywizmem, z klimatem rozproszenia, który sprzeczny jest z głębszą postawą w każdym życiu konsekrowanym. Poszukiwanie bliskiego kontaktu z Bogiem niesie z sobą prawdziwie życiową potrzebę uciszenia całej istoty. Dotyczy to zarówno tych, którzy muszą szukać Boga wśród zgiełku i hałasu, jak i tych, którzy się oddają kontemplacji. Aby to osiągnąć, potrzebują uciszenia całej swojej istoty, a to wymaga zachowania rzeczywistego milczenia w miejscu i w czasie oraz osobistej dyscypliny, co ułatwi im kontakt z Bogiem. Wszystkie te środki znajdą bardzo właściwe i owocne zastosowanie, jeżeli towarzyszyć im będzie osobiste i wspólnotowe ćwiczenie się w ewangelicznym rozeznaniu sytuacji, okresowe i poważne rewidowanie swej działalności, nieustanna praktyka coraz głębszego odczytywania sakramentalnego znaczenia codziennej rzeczywistości, wydarzenia, ludzie, sprawy, z wyraźnym celem, aby nigdy nie pozwolić na zejście działalności zakonnika i zakonnicy z poziomu eklezjalnego na poziom zwykłej działalności o wymiarze horyzontalnym i doczesnym. Podpunkt C. Ożywienie wspólnoty. Wspólnota zakonna. Wspólnota zakonna jest sama w sobie rzeczywistością teologalną i przedmiotem kontemplacji. Jako rodzina zgromadzona w imię Pana. Jest ze swej natury miejscem, gdzie doświadczenie Boga powinno w szczególny sposób osiągać swoją pełnię i udzielać się innym. Wzajemna życzliwość braterska w miłości przyczynia się do stworzenia klimatu, który sprzyja duchowemu postępowi każdego. Dlatego właśnie zakonnicy potrzebują miejsca modlitwy wewnątrz swych własnych domów, które stanie się nieustannym wezwaniem i podtrzymywaniem codziennego ich dążenia do spotkania z Bogiem, źródłem wspólnoty w miłości. Realna obecność Pana Jezusa w Eucharystii, strzeżona i adorowana z głęboką pobożnością, będzie dla nich żywym znakiem wspólnoty, która buduje się każdego dnia w miłości. Zadaniem przełożonego we wspólnocie jest duchowe, a zarazem duszpasterskie ożywianie, stosownie do łaski jedności właściwej dla każdego instytutu.
Ci, którzy są wezwani do pełnienia władzy, powinni rozumieć i pomagać innym do zrozumienia, że w tego rodzaju wspólnotach osób konsekrowanych duch służby wobec wszystkich braci staje się wyrazem tej miłości, jaką Bóg sam ich miłuje. Stąd też służba jednoczącego ożywiania wspólnoty wymaga, aby przełożeni i przełożone nie byli ani niezorientowani, ani obojętni wobec wymagań duszpasterskich, ale by czuli się i stawali przede wszystkim wrażliwymi przewodnikami w drodze do wzrostu duchowego i apostolskiego dla każdego z członków i dla całej wspólnoty.